Witam Was serdecznie. Strzelcy, rozłożę horoskop na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co u Was będzie się działo w życiu, czego się możecie spodziewać. Zapraszam również na czytania prywatne. Poniżej jest link, jak się ze mną skontaktować. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Także zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie czekać e, tutaj Was w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czerwiec. Co będzie czekać Was w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Single, miłość, stałe związki, praca, finanse, zdrowie. Dobrze, i zaczynamy. Single w czerwcu, stałe w związkach, praca, finanse, zdrowie. Dobrze. Więc tak, co Was będzie, moi drodzy, czekać w czerwcu singli? E, tutaj widać, jakbyście byli przytłoczeni, ale też tutaj e, hmm, są romanse internetowe, czyli e, typu jakieś portale, mm, dużo rozmów. E, I Wy z tego wszystkiego tu na razie, ma, na razie macie pustkę, czyli nie ma ciekawego, kogoś ciekawego na horyzoncie. E, dopiero w lipcu, szczerze powiedziawszy, będziecie mieć e, jakąś okazję, czyli to będzie drugi wybór. Czyli na razie w czerwcu będzie taka zabawa z Waszej strony, poznawanie ludzi, osób. Możecie się nawet gdzieś umówić, spotkać, ale nie będzie to ktoś, kogo pragniecie. To będzie czas rozmów, spotykania się i wychodzenia z pewnych założeń, że dana cecha Wam się podoba. Czasem w realu może być inaczej. Także spotykajcie się, żeby nabierać doświadczeń, żeby wiedzieć, kogo szukacie, kogo chcecie. Bo wiadomo, real od wirtualu się różni, różne rzeczy się okazują. Natomiast w stałych związkach tutaj tak jakby przeżycia są jakieś ze strony osób trzecich. Możecie się czegoś dowiedzieć nieprzyjemnego i będą trochę kłopoty w związku, ale później jakby los się odwróci, zobaczycie, że partner lub partnerka Że macie po prostu wsparcie. E, tutaj dopiero tak, ja wiem, może od drugiego tygodnia czerwca zacznie się polepszać e, i jest możliwe podpisanie jakiejś umowy przez Waszą dwójkę, e, czyli możecie na przykład jakieś transakcje dokonywać, kupno, e, możecie też, e, nie wiem, wpaść, że będziecie mieć wesele, e, ślub cywilny, mm, to jakby jakieś transakcje, realizacje byście zakładali, e, możliwe otworzenie jakiejś firmy, e, czy no po prostu możecie wpaść na jakiś nowy pomysł w Waszym związku, który doda energii, lub też wyprowadzka, bo tu jest jakieś miejsce, że e, tam gdzie jesteście, osoby trzecie Wam dokuczają i Wy jakby wyjeżdżając z tego, e, z tej miejscowości, pójdziecie w nowo nieznane, ale będzie to dla Was lepsze, ponieważ tam nabierzecie jakby takiej dobrej energii, wibracji między Waszą dwójką, czyli gdzieś oddalenie się od tych toksycznych osób. Możecie też gdzieś wyjechać na wakacje i to już będzie oderwanie się od tej toksyczności, też może być i w ten sposób. Natomiast y, tutaj praca, finanse. Początek, y, wiecie co, moim zdaniem zostawicie w czerwcu za sobą coś, co od dawna Was męczyło. Czyli jeżeli na przykład jesteście na kursie albo na studiach, które Was nie pociągają, lub jesteście w pracy, która Was dołuje, ludzie dokuczają, to będzie tutaj ucieczka z czegoś toksycznego i poszuk- jakbyście dostali wiadomość od jakiejś osoby, która Wam pomoże wejść w jakiś, jakąś inną rzecz, tak? In- inaczej spojrzeć na perspektywy, jakie macie możliwości. Może coś lepszego będzie, co da Wam jednocześnie satysfakcję i pieniądze. E, także tu jest tak jakby nowy pomysł, nowy cel na siebie. Odnaj- też możecie odnaleźć swoje e, pasje nowe lub w tym, w czym jesteście dobrzy. E, natomiast zdrowie, e, tutaj głównie mi się pokazuje tak, nerki i sprawy kobiece, męskie. E, też również może być problem z odpornością, obniżenie odporności, czyli musicie dużo zażywać witamin, bo może być spadek jakiś u Was. Także tu uważajcie na siebie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę radosnych, promiennych wakacji, ciepłych, żebyście korzystali z tego fajnego, pięknego czasu. Pozdrawiam Was jeszcze raz, do usłyszenia.